Jak w takim razie powinniśmy jako Polacy, jako przeciętni obywatele postrzegać wojnę? Bo wielu wojna kojarzy się z pełnoskalowym konfliktem. Dokładnie to, o czym pan mówił, czyli z rozlewem krwi, a pan mówi, że wojna już trwa.
Wojna jest sporem politycznym prowadzonym przymusem. I oczywiście też ma wymiar kinetyczny. I nam się, jako że byliśmy najczęściej słabsi niż inni, to nam się kojarzy, że to nas mordują. No a po pierwsze, to nie musi tak być. Po drugie, wojna może być duża, mała, średnia, może być zbrojny pokój, może być samodzielna, może być kolektywna. Generalnie wojna jest, jak pan wie z lekcji historii, czymś naturalnym w historii świata.
A dzisiaj w której fazie tej wojny jesteśmy?
Jesteśmy w początkowej fazie wojny systemowej, czyli światowej wojny. Trzeciej albo czwartej, zależy jak się liczy, bo właściwie było więcej wojen światowych niż numerologia ze szkoły. Pierwszą wojną, generalnie, może tak to powiedzmy. Świat jest pewnym systemem, tak? W którym się organizmy polityczne spierają o swoje miejsce w systemie. Gdy nierównowagi i spór osiąga potężne rozmiary, mamy do czynienia z wojną systemową, czyli światową, w ramach systemu. Ten system, dlatego nie było w średniowieczu wojen światowych, bo nie było systemu.